Holding on my sister.
Siemanko ludziska, z tej strony Marcel, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z Project Evolved, który nazywam też Pokémon Roblox. A dzisiaj sobie zawalczymy o odznakę. Odznakę wody i chciałbym wam pokazać coś fajnego. Nie ma tutaj Parasa, jest Oddish, ale patrzcie. Shiny Oddisha złapałem w trakcie trenowania poków. A co z Parasem? No Paras jest w boksie, bo słabe ataki miał. No i w trakcie trenowania też znalazłem tego Spearowa, który miał przy sobie kamień mega ewolucji do Gengara. Więc można było go zdobyć tylko łapiąc go. To go złapałem. Czy ja co to za babka? Rest dostałem. Fajnie. No dobra, ale chodźmy sobie zawalczyć o tą odznakę, a jeszcze z nią musimy powalczyć. No okej. Tak jak w poprzednim odcinku, bo nie wiem, co nie wchodzę na mojego save'a, tak z nią trzeba walczyć. Goldeen. Ataki na moim Odishu to Absorb, Sweet Scent i Poison Powder. I użyjmy Absorba. O nie. Oddish się teraz będzie bił, bo jest oszołomiony. A i tak jest lepszy niż Paras, bo ma ataki trawiaste. No dobra, no to wejdźmy naszym Pidgeotto na 21 levelu. Wing Attack by się tego nauczył. Tail Whip obniżała mi defensywę, teraz Wing Attack. On używa Peka, czyli dziobania. Atak skrzydłami i Goldeen pokonany. Sobie to zabiorę gdzieś tutaj, gdzie nie przeszkadza, dla Mobizena. No i tak. Pójdę sobie tego Odisha na szybkości podleczyć.
No dobra, biegniemy. Widzicie, mogę chodzić po wodzie. Ale nieważne. O nie, wlazłem w nią trochę. Nieważne, nieważne. No dobra. Pora na walkę z Misty, która ma Staryu na 20 levelu, a ja mam Odisha na 15. I Absorba. Używam. O dobrze, Oddish na hita nie dedłeś. Spoko. Jeszcze raz Absorb. Wodny puls to jest nie super efektywne. Jeszcze się okaże, że mój Oddish tego Staryu pokona. Swift. Tak blisko. Tak blisko. No dobra, no to Shiny Monkey. Dobij go. Karate Chopem. Może. Jeśli nie dedniesz. 7 życia. To dobra. Staryu umarł. Używa Starmie. Chcę zmienić Pokemona na Wartortla, bo on zna Bite'a. Atak typu mrocznego, a Starmie jest też psychiczny. A mroczny pokonuje psychiczny. Zużyj Bite'a. Krytyk jeszcze. Dobra, jeszcze raz użyj Bite'a. On wodny puls i użyj Bite'a. Ach. Jeszcze trochę. Użyj Bite'a. I Starmie pokonany. Brawo, przyjaciele. Pokemony. Wartortle kolejny level. Monkey też, 17 level. I oto nasza druga odznaka. I wodny puls. TM. Mamy tak, Rest, Rotom, Water Pulse. Jak ja tak ma naszą? Dajmy Wartortlowi. Zamiast Bumble. Bo tackle się może przydać czasami. Dobra, wychodzimy.
Szybko się podleczyć. Zrobię jeszcze szybkie zakupy w Pokemarkecie i wracam do Was za moment. Okej, powiem Wam tyle, że sobie kupiłem tylko jednego revive'a. Chciałem kilka, ale miałem tylko 5000, a revive kosztuje tam 3 albo i 2 nawet. W sumie jakby 2 to było mnie stać. 3 kosztował. Dobra, wchodzimy na drogę numer 5. Tutaj sprawdzałem wcześniej to białe, tam nic nie ma. Tutaj poki expiłem. Dobra. Pierwszy Pokémon, jakiego spotykamy, to miał. W sumie sobie ucieknę. Dlaczego by nie? Chodźmy do Vermilion City. Bo akurat zaraz będzie. Tak, to jest droga numer 6. Tak, zawalczymy z trenerami i tam już jest kolejne miasto, w którym jest trzecia odznaka do zdobycia, więc fajnie naprawdę. Dobra. Zawalczmy z tymi wszystkimi trenerami. Rattata. Na levelu 16, ale myślę, że mój Oddish powinien sobie poradzić. Szczególnie jak ta Rattata będzie tego, Tail Whipa używać. A spróbujemy ją zatruć. Ha, zatruta. Będzie dostawać obrażenia teraz od trucizny. Hyperfang! Skąd ta Rattata to znała? Dobra, nieważne, pora ją dobić Mankeyem naszym. Karate Chop. Słabe są te jakieś chyba shiny Pokemony, bo szybko padają. O, Pikachu! Nie, niech walczy Mankey. Pikachu, mój ulubiony Pokémon. Fajnie byłoby go złapać. Ale teraz nie ma czasu, żeby chwalić Pikachu, tylko trzeba go pokonać. O nie, ten Pikachu miał abilitkę Static. Która zrobiła tak, że Mankey jest teraz sparaliżowany, ale dobił tego Pikachu. Pidgeotto 22 level. A ta dziewczyna przegrała walkę.
Teraz z tym trenerkiem sobie zawalczmy. PJ jest moim najsilniejszym Pokemonem. Zobaczę, kogo mam pierwszego. No ten. W teamie może będzie epicka walka PJ kontra Pidgeotto. Niestety nie. Użyjmy Water Pulse. No hita. Dobrze, że go nauczyłem tego wodnego pulsu. Dobra, teraz zmieniam Pokemona, będzie epicka walka PJ kontra Pidgeotto. Użyj Twistera. Twister to jest słaby atak. O nie, on stąd ataku użył. Dobra, Wing Attack. Pidgeotto lepszy od PJ'a, pamiętajcie. Dlatego go ewoluowałem. Kolejny PJ, nie zmieniamy poka. Quick Attack. Nie wcelowałem, że ten PJ jeszcze Sand Attacku używa. Wing Attack. Nie trafiłem. Najgorzej. Gust. Nie trafiłem. Twister. Trafiłem moim najsłabszym atakiem. Wing Attack. Traf, proszę, traf. Nie trafił. Jeszcze ten PJ zabije nam Pidgeotto. Bo za ataku użył. Błagam cię. Traf. Trafił i go zabił. Monkey 18 level. A <laughs> Zachary powiedział, o nie, muszę złapać więcej PJ. A łap se, chłopie, łap te PJ. Bellsprout. Chciałem złapać Bellsprouta na początku zamiast tego. Zamiast Odisha, ale jak spotkałem Shiny Odisha, to musiałem go złapać. A to jest chyba jakaś woda, tak? Chyba tak. Zobaczmy sobie jeszcze z tą trenerką. Izabel. I ona ma Butterfree. Na 20. Ojoj. Wodny puls. Poison Powder. O nie. Wartortle teraz będzie miał ten. Obrażenie od trucizny. O nie, ja mam jeszcze Confusion. Błagam cię. Wartortle. Wodny puls traf.
Nie użyj czegoś, co bije. A nie, dobra. Ale fart! Ale teraz dednie. Może nie dednie, to mu jeszcze antidotum dam. 24 level. Plecak szybko. Antidotum, bo sobie kiedyś kupiłem. Pyk. Zero antidotum, dobra, potionki. Nie chcę revive, chcę potionki. Dobra, tyle wystarczy. No, on jest mistrzem. Zobaczmy, czy on jest tym mistrzem. Czy tylko udaje. Ratata. On jest mistrzem, bo ma ratatę. Sami widzicie zresztą. XD. Ktoś bije level jakiś? Chyba nie. Uuu, Raticate. Spróbujmy go zabić Mankim. Tylko nie wiem, czy ten Monkey ten nie padnie. Proszę nie użyć Quick Attacka. Użył Quick Attacka. Dobra, to Wartortle. W takim razie. Wodny puls. Jeszcze raz wodny puls. On Tail Whipa używa, to bardzo głupio z jego strony. Ja go dobijam, no i super. Jeff przegrał tą walkę.